Amen.
Witam serdecznie braci i siostry. <clears throat> Ja chciałem się podzielić słowami z psalmu. Bardzo wspaniały psalm, który Pan Jezus, Bóg położył mi na sercu. I siedząc i tak podszeptywał mi ten zły, że a, nic nie mów. A jednak tutaj na początku brat Idzik przeczytał, że Jezus Chrystus jest drogą, prawdą. A psalm, chciałem trzy wersety przeczytać z trzydziestego siódmego <clears throat> psalmu. Zaufaj Panu i czyń dobrze. Mieszkaj w kraju i dbaj o wierność. Rozkoszuj się Panem, a da ci, czego życzy sobie serce twoje. Powierz Panu drogę swoją, zaufaj Mu, a On wszystko dobrze uczyni. Czy to nie jest wspaniałe, cudowne? Na początku brat Idzik czytał, o, że tam jest mowa, Pan Jezus jest droga, prawda i życie. Ale psalmy tak są budujące, tak zachęcające. I, i ja tak sobie myślałem, że jak Bóg cudownie pobłogosławił, ten tydzień tak przeleciał szybciutko, już jest niedziela, możemy mieć na spotkanie, możemy dziękować, możemy wielbić Pana. To jest wielka radość. Tylko zaufaj Panu i czyń dobrze. Myślę, że to tyczy się każdego z nas, żeby zaufać, czynić dobrze i zamieszkać w kraju i dbaj o wierność. No, nieraz to nie wychodzi, nieraz narzekamy, <clears throat> nieraz ja narzekam, że a, to tak, powinno być inaczej, ale wszystko jest pod kontrolą naszego Pana. I to się jest cudowne. Rozkoszuj się Panem. Codziennie, nie tylko na spotkaniu w niedzielę, ale codziennie. A da ci, czego życzy sobie serce twoje. Czy to nie jest wspaniałe? Zaufać Panu, kroczyć Jego drogą, to chociażby były różne przeszkody, ale Bóg daje takie pocieszenie. Psalmista Dawid na pewno przeżył, doświadczył i on Przekazywał to, bo, bo tak Bóg dał mu taką mądrość, że on to przekazywał. I to jest z pokolenia na pokolenie. Możemy dzisiaj dziękować Bogu za to, że z tego korzystamy, aby tylko Jemu była oddawana cześć i chwała. Amen.